Kto wygra La Ligę? Dotychczasowy sezon w hiszpańskiej La Lidze przynosi nam wiele niespodzianek, ponieważ na moment, w którym nagrywam ten materiał, liderem jest F C Barcelona, która przed sezonem nie miała dużych szans na rywalizację z Realem Madryt. Z Realem Madryt, który stworzył prawdziwą ekipę Galacticos, w końcu sfinalizowali wyczekany transfer Kyliana Mbappe i teraz zarówno Real, jak i Barcelona idą łeb w łeb, a przed nami pierwsze w tym sezonie El Clasico, które patrząc na aktualną sytuację w tabeli, no to może okazać się kluczowe względem całej reszty sezonu. Jest to serio niesamowicie ciekawy wątek, bo teraz nie wiadomo, co będzie dalej. A walka o tytuł zapowiada się wyjątkowo wyrównanie. Barca prowadzona przez Hansiego Flicka na czele z królem strzelców La Ligi, czyli Robertem Lewandowskim, wyrosła na ogromne zagrożenie dla Realu i właśnie biorąc pod uwagę to, że przed sezonem nie tyle co Real był faworytem, a wręcz mieli kompletnie zdominować rozgrywki w Hiszpanii jako niepokonana drużyna, no i mieli mieć takie warunki jak kiedyś Bayern w Bundeslidze, kiedy wygrywali Mistrzostwo Niemiec co roku, albo jak kiedyś Juventus w Serie A, no to teraz naprawdę nie jest łatwo odpowiedzieć na pytanie, kto w końcu wygra La Ligę. I dokładnie o tym porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Przyjrzymy się sytuacji F C Barcelony i Realu Madryt, porównamy ich potencjał oraz możliwości względem dalszej części sezonu i oczywiście poświęcimy czas na ten kluczowy moment tej części rozgrywek, czyli na zbliżające się El Clasico, które już teraz budzi ogromne emocje. Mecze pomiędzy Realem Madryt a F C Barceloną zawsze są czymś więcej niż tylko walką o trzy punkty. Jest to prestiż, historia, a często kluczowy moment decydujący o tytule. I dosłownie to El Clasico może jak najbardziej zadecydować o tym, jak potoczy się dalsza część sezonu. Real Madryt mimo wzmocnień zmaga się z pewnymi problemami, bo w końcu Mbappe chociaż strzela regularnie, no to wciąż szuka pełnej harmonii w drużynie, a Barca natomiast zdaje się odnajdywać swoją tożsamość, stawiając na zbalansowaną mieszankę świeżości oraz doświadczenia. A liderem całej tej maszyny prowadzonej przez Hansiego Flicka stał się Robert Lewandowski, dzięki któremu Barcelona znajduje się w obecnej pozycji. I mowa tutaj oczywiście o pozycji lidera. Dlatego właśnie to El Clasico zapowiada się tak ciekawie. A właśnie z okazji zbliżającego się El Clasico to przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję wraz ze sponsorem kanału, którym jest TOTALbet. Promocja polega na tym, że rejestrując się z kodem czysta piłka lub rejestrując się z linku w opisie, no i macie okazję wygrać sto złotych we freebecie, jeżeli poprawnie wytypujecie dowolny zakład na mecz Realu z Barceloną. Ale kurs musi być powyżej jeden przecinek piętnaście, dlatego możecie postawić jedną złotówkę i jeżeli ten kurs będzie trafiony, to możecie zgarnąć sto złotych. Oczywiście wszystkie szczegóły oraz regulaminy znajdziecie w linku w opisie, dlatego sprawdzajcie, no i przypominam, że ta oferta jest skierowana tylko i wyłącznie dla pełnoletnich widzów kanału, a sam hazard może uzależniać, także zawsze grajcie odpowiedzialnie. Na początek chciałbym poświęcić czas na omówienie aktualnego sezonu w wykonaniu F C Barcelony. Hansi Flick okazał się zbawicielem Blaugrany, no bo ponieważ różnica, którą obserwujemy porównując bieżący sezon do tego, co było w kampanii dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, kiedy trenerem był Xavi, no to jest to niebo a ziemia. Z Xavim Barca wydawała się jakby dryfować bez celu, było czuć, że jest to po prostu jakoś źle zarządzane i nie funkcjonuje to tak, jak powinno, a na pewno nie tak, jak powinna funkcjonować F C Barcelona. Natomiast za kadencji Hansiego Flicka, który podobnie jak Xavi ma też utrudnione zadanie i to wszystko za sprawą kontuzji, które pojawiły się w drużynie, no to mimo tego widzimy, że Niemiec radzi sobie o wiele lepiej i Barca gra powyżej oczekiwań, no i teraz realnie są kandydatem do wygrywania trofeów w tym sezonie.
Jest to swego rodzaju renesans Barcelony, głównie za sprawą dyspozycji Roberta Lewandowskiego, o którym rozmawialiśmy w jednym z poprzednich materiałów i wspomniałem tam, że kluczowe w całej zmianie gry Barcelony było wprowadzenie nowej taktyki, która opiera się na prostym, ale sprawdzonym schemacie. Sprawdzonym przez Hansiego Flicka za czasów Bayernu Monachium, dlatego widzimy teraz tego efekty. Skrzydłowi tacy jak Raphinha czy Lamine Yamal mają wolne przestrzenie w swoich strefach na boisku, no i poza bezpośrednim absorbowaniem uwagi obrońców przeciwnika, mają na celu dostarczanie piłek w pole karne, gdzie tam już czeka Robert Lewandowski, który w tym sezonie zdaje się przeżywać drugi prime. Jego dyspozycja jest niesamowita, Lewy wykorzystuje znaczną większość sytuacji, które mu się nadarzają i ma to przełożenie w jego statystykach w tym sezonie. Tak jak wspomniałem wcześniej, no to jeżeli kapitan reprezentacji Polski utrzyma tą formę na przestrzeni całego sezonu i jeżeli uda im się coś wygrać z Barceloną, no to realnie ma duże szanse na to, żeby w końcu oficjalnie wygrać zasłużoną złotą piłkę. I podkreślam tutaj oficjalnie, bo w mojej opinii ma on już na swoim koncie dwie złote piłki za rok dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy i doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że dość często to podkreślam, ale zawsze jest to warte przypomnienia. Przypomnienia tego, jak niesprawiedliwe praktyki stosuje France Football. Ale właśnie kluczowe będą teraz triumfy F C Barcelony. A czy uda im się wygrać Ligę Mistrzów albo La Ligę? No przed sezonem nie mieli na to praktycznie żadnych szans, ale teraz może się to wszystko zmienić. Jednak właśnie wstępną odpowiedź na to, kto wygra La Ligę w tym sezonie, poznamy już po El Clasico, gdzie będziemy mieli okazję zobaczyć, jak wygląda F C Barcelona na tle swojego odwiecznego rywala, którym jest Real Madryt. Real Madryt, który ten sezon miał kompletnie zdominować. Real Madryt w poprzednim sezonie wygrał Ligę Mistrzów i La Ligę. Był to wielki wyczyn, biorąc pod uwagę to, że królewscy również mieli wielki problem z kontuzjami podstawowych piłkarzy. Mówię tutaj oczywiście o nieobecności Edera Militao oraz Thibaut Courtois. Dlatego miał to być sezon przejściowy, w którym królewscy czekają na upragniony transfer Kyliana Mbappe. Jednak właśnie udało im się wygrać Ligę Mistrzów oraz La Ligę, a główną rolę w tym sukcesie odegrali tacy zawodnicy jak Vinicius Junior oraz Jude Bellingham, którzy teraz są głównymi faworytami do wygrania złotej piłki. Jednak już kończąc to podsumowanie poprzedniego sezonu, to przytaczam to tylko dlatego, żeby zobrazować punkt widzenia kibiców Realu Madryt, którzy wiedząc, że dołącza do nich taki piłkarz, którym jest Kylian Mbappe, w końcu przez wielu uważany jako najlepszy piłkarz na świecie, no to naturalne, że Galacticos wręcz przyzwyczaili swoich kibiców do ciągłych sukcesów. I tak samo jest w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie znaczna większość kibiców Realu oczekuje potrójnej korony, a brak jakiegokolwiek triumfu będzie odbierany jako katastrofa. No i taka jest prawda. Real to aktualnie najlepsza drużyna na świecie, patrząc na potencjał kadrowy oraz indywidualne umiejętności poszczególnych zawodników, ale właśnie czy drużyna napakowana takimi gwiazdami może zaliczyć syndrom P S G i być kompletnym niewypałem? Pewnie, że tak. I wielu sceptyków właśnie uważa, że dlatego tak będzie i że do tej pory w tym sezonie widzieliśmy wiele odsłon Realu Madryt. Na pewno widzieliśmy to, że mimo iż często wygrywają spotkania, no to nie prezentują takiej samej pewności siebie, jak było to jeszcze w poprzednim sezonie. No i jest również Kylian Mbappe, Zawodnik, który skupia na sobie najwięcej uwagi i nie będę teraz mówił ogólnie, ale powiem to, co ja uważam na temat sytuacji Realu, a w szczególności Mbappe. Oczywiście wiem, że Francuz jest teraz kontuzjowany, no i miał małą przerwę, ale skoro dość dużo na jego temat wspomniałem wcześniej, no to warto teraz też przytoczyć wątek Francuza. W sierpniu również dodałem materiał na temat Mbappe, w którym mówiłem, że teraz są dwie opcje. Ta pierwsza opcja, bardziej optymistyczna, zakładała, że Mbappe od razu przejdzie do dominacji, no i będzie pewnie zmierzał po złotą piłkę w tym sezonie, regularnie strzelając bramki i pomagając wygrywać mecze. A ta druga opcja zakładała, że będzie potrzebował czasu i na początek może nie być aż takich efektów. No i jak to wygląda do tej pory? Trzeba przyznać, że jest coś pomiędzy, bo o ile Mbappe strzela, no i to dość regularnie, no to raczej w większości są to bramki z rzutów karnych oraz tapinów. Faktem jest również to, że Mbappe wciąż nie prezentuje takiego samego poziomu, do którego nas przyzwyczaił. Także można zakładać, że wciąż się rozkręca, co wydaje się teraz jeszcze bardziej ciekawe w kontekście nadchodzącego El Clasico, bo ten mecz będzie idealnym oknem wystawowym, żeby Mbappe na dobre wszedł do Realu i gdyby udało mu się strzelić jakiegoś gola na przykład na wagę zwycięstwa, to sądzę, że wtedy poczułby się znacznie pewniej. Dlatego zbliżające się El Clasico, które odbędzie się dwudziestego siódmego października, zapowiada się bardzo emocjonująco. Rywalizacja między Barceloną a Realem Madryt wkracza w nowy rozdział, w którym oba kluby są w świetnej formie, walcząc o dominację w lidze, no i aktualnie i dość niespodziewanie to właśnie F C Barcelona jest liderem La Liga, choć przed sezonem wcale nie była faworytem. Dlatego to starcie będzie nie tylko rywalizacją sportową, ale także taktycznym pojedynkiem dwóch potężnych drużyn, które znają się jak żadne inne. El Clasico zawsze niesie za sobą ogromne emocje i często decyduje o układzie sił w La Lidze. No i właśnie to El Clasico w pierwszej części sezonu naprawdę może ustawić nam wynik tabeli do końca sezonu. Wiadomo, że jeszcze będzie dużo czasu i dużo spotkań, ale na pewno da nam to jakieś pierwsze odpowiedzi. Obie drużyny mają atuty, które mogą dać im mistrzostwo, ale to El Clasico będzie takim pierwszym prawdziwym sprawdzianem ich formy, a kto wyjdzie z niego zwycięstwo, może mieć ogromną przewagę psychologiczną w walce o tytuł. Dlatego podsumowując aktualne sytuację Realu i Barsy, które przed chwilą omówiliśmy, to na pewno trzeba zauważyć, że dla Realu Madryt sezon ten ma ogromne znaczenie z powodu presji. Presji, jaka ciąży na królewskich po transferze Mbappe, no i innych wzmocnień. Real buduje drużynę, która ma nie tylko dominować na krajowym podwórku, ale i również w Europie. Z kolei dla F C Barcelony wygranie mistrzostwa w tym sezonie byłoby takim sygnałem, że wracają do ścisłej europejskiej czołówki. W ubiegłych latach mimo próby odbudowy oraz nawet wygrania La Ligi, Barcelona nie potrafiła utrzymać tej formy, no i na dłuższą metę nie była w stanie konkurować z Realem oraz innymi europejskimi potęgami, a problemy finansowe oraz zmiany w strukturze klubu ciążyły na ich formie sportowej. Natomiast teraz pod wodzą Hansiego Flicka i z odrodzonym Robertem Lewandowskim, który nie tylko strzela bramki, ale także prowadzi zespół jako lider, to Barca może faktycznie zaczynać nową erę. I w sumie mimo tego, że nie kibicuję Barcelonie, to na pewno fajnie będzie zobaczyć dwóch Polaków w wyjściowym składzie Blaugrany. I jeżeli faktycznie Barca zdobyłaby tytuł La Liga, to pokazałoby to, że proces odbudowy przynosi owoce i że Katalończycy są znowu gotowi na dominację. Będzie to bardzo ciężkie wyzwanie, serio bardzo ciężkie wyzwanie, ale wszystko jest możliwe, co tylko sprawia, że dlatego ten sezon jest tak ciekawy. Dla obu drużyn to El Clasico będzie zatem czymś więcej niż tylko spotkaniem. Wiadomo, że teraz Real Madryt ma na sobie presję, żeby zrealizować ogromne oczekiwania po galaktycznych transferach, no i po tak dobrym poprzednim sezonie, natomiast Barca chce udowodnić, że znowu należy do ścisłej światowej elity i że era powrotu na szczyt już się oficjalnie rozpoczęła. Właśnie dlatego uważam, że nadchodzące El Clasico da nam pierwsze odpowiedzi względem tego, kto może wygrać La Liga. Serio, nie mogę się doczekać tego spotkania, bo zapowiada się bardzo emocjonująco i również czekam na wasze komentarze względem tego, kto wygra La Ligę w tym sezonie. Dajcie znać swoje zdanie, czy będzie to znowu Real Madryt z Kylianem Mbappe na czele, na dobre rozpoczynając nową erę Galacticos, czy będzie to F C Barcelona, która została odmieniona przez Hansiego Flicka, któremu pomaga genialny Robert Lewandowski. Czekam na wasze komentarze, a jeżeli oglądałeś ten materiał do tej pory, no to poprosiłbym cię o zostawienie lajka dla zasięgu, żeby ten odcinek dotarł do nowych widzów. Bardzo mi tym samym pomożesz, a jeżeli właśnie jesteś nowym widzem, to również gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji. Zwłaszcza dlatego, że teraz możecie się spodziewać nowych odcinków w stylu kto wygra Ligę Mistrzów, kto wygra Premier League, no i tego typu. Również w najbliższym czasie przyjrzymy się sytuacji poszczególnych drużyn, także serio jest na co czekać. Ja jeszcze raz dziękuję za każdego lajka i za każdą subskrypcję, bardzo doceniam wasze wsparcie. Słyszymy się już niedługo, bo następny odcinek powinien się pojawić jakoś za dwa dni od daty premiery tego odcinka. Także do usłyszenia widzowie, trzymajcie się i na razie.